Życie toczy się dalej i myśli, że jest wystarczająco silna, by pokonać twoją nieobecność. Ale w rzeczywistości ona jest w kawałkach. Gdy ty śpisz, ta osoba dzieli się między wymuszone uśmiechy, a nie przelane łzy. Próbuje przekonać się, że da radę iść dalej, ale każda próba zapomnienia tylko bardziej ją niszczy. Powtarza sobie mantrę pewności siebie, ale w środku wylewa się z niej kruchość. Je kolację z przyjaciółmi, śmieje się z żartów, ale umysł jej jest daleko. Wystarczająco daleko, żebyś był jedyną rzeczą, której nie może zostawić za sobą. To, co mówi i to, co czuje, są w całkowitej sprzeczności. Mówi o pójściu naprzód, ale w ciszy nocy jedyne imię, które szepcze na jej ustach, to twoje. Jest w zaprzeczeniu i wiesz o tym, bo prawda odbija się echem w każdym momencie, który próbuje unikać. Poczułeś, kiedy się odsunęła. Poczułeś, kiedy komunikacja zaczęła się zmniejszać, a jej obecność stała się dalekim wspomnieniem. Nie wyobrażasz sobie tego. Wiedziałeś, że to, co robiła, było ruchem obronnym. Dlaczego ukrywa się za tą fasadą? Bo głęboko w środku wie, że nie może stawić czoła prawdzie. Potrzebuje cię bardziej, niż jest skłonna przyznać. Tęskni za tym, co mieliście. Za więzią, którą trudno zastąpić. Próbuje zająć umysł, wchodząc w powierzchowne związki, które jej nie zadowalają. Tymczasem jej serce krzyczy, a umysł gubi się we wspomnieniach. Komfort, który wnosiłeś do jej życia, jest brakiem. I nawet jeżeli jest fizycznie daleko, twoja obecność jest stałym elementem jej życia. Pewnie się zastanawiasz, jak ona może iść spać z innymi, wiedząc, że myśli o tobie. Bo wszystko sprowadza się do wygody emocjonalnej. Szuka kogoś, żeby wypełnić przestrzeń, którą tylko ty możesz zapełnić. Ale za każdym razem, gdy próbuje, staje się coraz jaśniejsze, że demonstracyjna pewność siebie, którą pokazuje, to tylko fasada. Kiedy dzień się kończy i światła gasną, pustka przekształca się w głębokie echo jego nieobecności. Brutalna prawda jest taka, że jest przerażony. Przerażony tym, że może zauważyć, że posunęłaś się do przodu, podczas gdy on jest uwięziony w niekończącym się cyklu niepewności. Nie wie, jak wrócić, a ta niepewność pochłania go. Ukrywa to nie tylko przed tobą, ale także przed sobą. Rzeczywistość jest ciężarem, którego nie potrafi unieść. Jedyna rzecz, którą naprawdę czuję, to nie jestem wystarczająco dobry. Tymczasem ty kontynuujesz swoje życie, stawiając czoła własnym bitwom. Czekasz, aż zdobędzie się na odwagę, by zrobić krok naprzód. Pamiętasz, jak łatwo było rozmawiać, jak wszystko wydawało się obiecujące. Teraz brak komunikacji stał się problemem. Może myśli o tobie, ale to nie rozwiązuje dystansu między wami. A co robi?
Nic. Nadal obserwuje twoje życie z daleka, podczas gdy jego serce się kurczy, widząc wszystko, co stracił. Problem polega na tym, że czas nie czeka. Życie toczy się dalej i z każdym mijającym dniem wie, że marnuje cenną okazję. Torturuje się tym, wyobrażając sobie, co mogło być, ale nie ma odwagi zmienić historii. Nie wie, jak wyrazić swoje uczucia po tylu miesiącach milczenia. A jego nieobecność staje się nieznośnym ciężarem. I ty już to wiedziałaś. Wiedziałaś, że jego siła była tylko iluzją. Wiedziałaś, że w głębi duszy jest zagubiony i pokruszony bez ciebie. Ale co to zmienia? Prawda jest taka, że podczas gdy on tonie w swoich niepewnościach, ty jesteś w ciągłym oczekiwaniu na coś, co może nigdy nie nadejść. I pytanie pozostaje, jak długo będziesz czekać? Ta osoba mówiła, że jest silna bez ciebie, ale teraz żyje rozdarta. Jest uwięziona w rozpaczliwej rutynie, próbując przekonać siebie, że życie toczy się jak dawniej. Podczas gdy ty śpi, ta osoba znajduje się samotnie w swoim łóżku, przeżywając na nowo wspomnienia, których nie da się usunąć. Wychodzi, rozprasza się, ale wewnątrz towarzyszy mu morze rozterek w ciągłym wrzeniu. Czuje twoją nieobecność w każdej chwili. Powiedział, że wszystko jest w porządku, ale to kłamstwo. Nie jest w porządku. Żyje w zaprzeczeniu, udając, że może iść dalej, ale każda próba zapomnienia tylko bardziej go rujnuje. Patrzy na horyzont, ale jedyny obraz, jaki się pojawia, to twój. Próbował znaleźć pocieszenie w nowych znajomościach, ale żadna z nich nie dorównuje temu, co mieliście. Ty o tym wiesz, bo widziałaś, jak się zmienił. Zauważyłaś pusty wzrok na zdjęciach i wiadomości, które wydają się wyćwiczone i bez duszy. Czułaś, kiedy próbował cię zastąpić, ale mu się nie udało. Uśmiechał się, ale widziałaś smutek odbijający się w jego oczach. To nie jest wyobrażenie. To przytłaczająca rzeczywistość. To, co ta osoba naprawdę czuje, to mieszanka desperacji i zamieszania. Próbuje skleić kawałki serca, które zostawiłaś złamane. Brutalna prawda jest taka, że ukrywa przed wszystkimi, jak bardzo jest zraniony. Nie może przyznać przed samym sobą, że siła, którą eksponował, była tylko fasadą. Boi się, tak, boi się pokazać swoją wrażliwość, którą zawsze widziałaś. I dlatego się oddala. Tymczasem ty idziesz przez życie, nie wiedząc dokładnie, jak bardzo wasze spotkanie nadal wpływa na jego życie. Zastanawiasz się, czy wciąż jesteś pamiętana, a odpowiedź brzmi gromkie tak. On ciągle się zastanawia, czy myślisz o nim, a jednocześnie karze się za to, że nie był szczery, że pozostawił pytania bez odpowiedzi między wami. Sytuacja jest realna. Podczas gdy on próbuje iść naprzód, czuje, jak jego serce ciągnie go z powrotem do ciebie. Udaje, że wszystko jest rozwiązane, ale z każdym dniem ból narasta. Wewnętrzna walka jest brutalna, bo wie, że marnuje cenny czas, który mógłby spędzić z tobą.
Noce są niekończące się, a kiedy w końcu pozwala sobie poczuć, łzy płyną z powodu tęsknoty za miłością, od której sam się oddalił. A ty? Ty wciąż czekasz, czasami patrząc na telefon, wierząc, że on może postąpić właściwie. Jednocześnie zdajesz sobie sprawę, że im dłużej czekasz, tym bardziej wydaje się to odległe. Prawda jest taka, że on tam jest, uwięziony w swoich własnych kłamstwach, podczas gdy ty walczysz, aby iść naprzód. Ta osoba była tak pewna, że poradzi sobie bez ciebie. Chwalił się przed przyjaciółmi, mówiąc, że wszystko przezwyciężył. Ale prawda jest taka, że gdy ty śpisz, ta osoba rozpada się coraz bardziej z każdym dniem. Samotność mu doskwiera, jak ta, która nie opuszcza twojego boku. Mówił, że nikogo nie potrzebuje, ale w głębi tęskni za każdym twoim uśmiechem, za każdą rozmową, którą prowadziliście. Fasada obojętności, którą zbudował, to tylko maska, a gdy spada nocą, nie może temu zapobiec. Znów otwiera album ze zdjęciami. Znajduje zdjęcia, na których jesteście razem i ból tęsknoty go pochłania. Próbuje zapomnieć, ale każda próba tylko pogłębia ranę. A ty to wiesz, bo twój instynkt zawsze był ostry. Zauważyłaś, kiedy nie umiał ukryć smutnego spojrzenia, mówiąc o innych związkach. Za tą brawurą kryje się kruchość. Czułaś to, gdy jego cisza ciągnęła się godzinami, gdy nadzieja na twoją wiadomość zdawała się proporcjonalna do twojej pewności, że nic już nie będzie takie jak kiedyś. Nie wyobrażasz tego. To jest prawdziwe. Przekonuje siebie, że radzi sobie dobrze, ale brutalna prawda jest taka, że tonie. Udaje, że jest szczęśliwy na imprezach, ale z każdym wymuszonym śmiechem, każdym toastem myśli tylko o tobie. Ta osoba naprawdę czuje, że nie może być szczęśliwa bez ciebie obok. Jego działania motywuje strach. Strach przed ponownym otwarciem serca. Strach, że teraz możesz nie czuć tego samego. Strach przed ujawnieniem bólu, który ukrywa pod powierzchnią. En cuanto iso, kontynuujesz swoje życie, ale rana, którą on zostawił, nie goi się. Ty się rozpraszasz, próbujesz spotykać się z innymi ludźmi, ale brak jego obecności jest ciężarem w twojej piersi. Czekanie jest dręczące. Patrzysz na telefon, mając nadzieję, że w pewnym momencie zdobędzie się na odwagę, by przerwać milczenie. Ale prawda jest taka, że on jest uwięziony we własnym labiryncie niepewności, a ty w swojej samotności. Ten człowiek widział cię zasadniczo w snach. Wyobrażał sobie, jakby to było, gdybyście znowu byli razem, ale nic nie robi, żeby to się stało. Połączenie, które mieliście, było prawdziwe, a teraz on próbuje wypełnić pustkę, której nic ani nikt nie jest w stanie wypełnić. I ty o tym wiesz. Człowiek, który powinien być silny, jest rozbity i z każdym dniem maskara pęka coraz bardziej, podczas gdy duma powstrzymuje go od walki. O to, co czuje, Tonie w sprzecznościach własnego umysłu, mówiąc głośno, że wszystko jest w porządku, ale wewnątrz ból krzyczy jego imię. Ten człowiek żyje koszmarem, próbując udawać, że wszystko jest w porządku. Przeciąża umysł rozrywkami, pracuje więcej, wychodzi z przyjaciółmi, udaje szczęśliwego, ale prawda jest taka, że codziennie się rozpada, przypominając sobie o tobie. Próbował zapomnieć, ale z każdym podejściem zranił się jeszcze bardziej. Im bardziej stara się iść do przodu, tym mocniej odczuwa ciężar twojej nieobecności. Powiedział, że jest silny bez ciebie, ale to iluzja. Sam to wie. Wydaje mu się, że może założyć uśmiech na twarz i powtarzać, że wszystko jest pod kontrolą, ale ból wciąż przenika. Gdy ty śpisz w nocy, ten człowiek toczy bój z burzliwymi myślami, przeżywając każde wspólne chwile. Nie znajduje spokoju. Cisza jest ogłuszająca, a głęboko w środku tęskni za tobą. I wiesz o tym, ponieważ czułaś jego smutek między wierszami. Zauważyłaś spojrzenia, że rzucił, kiedy myślał, że nie patrzysz. On się stara pokazać, że jest dobrze, ale widziałeś, jak zmienia temat, gdy rozmawiają o miłości. Zauważyłeś jego trzęsące się ręce przy dotykaniu przeszłości. Nie, nie wyobrażasz sobie tego. Masz tę jasną i wyraźną świadomość. To, co ta osoba naprawdę czuje, to rozpacz, którą próbuje ukryć. Czuje się słaby, odsłonięty i dlatego udaje, że mu nie zależy. Prawda jest taka, że czuje ogromną pustkę wewnątrz, dziurę, którą tylko ty możesz wypełnić. Ukrywa swoją kruchość za fasadą arogancji, ale ta fasada jest cienka jak papier i łatwo się drze. Jego esencja składa się z niepewności i żalu. Boję się, że pokazując, kim naprawdę jest, możesz oddalić się jeszcze bardziej. Tymczasem ty nadal tu jesteś, dręczony przez te dziwne uczucia mieszanki tęsknoty i frustracji. Zastanawiasz się, czy zrobiłeś coś źle, czy mógłbyś postąpić inaczej. Każdego dnia ten dylemat rozbrzmiewa w twojej głowie. Chciałbyś tylko, by przyznał prawdę, która jest tuż przed jego oczami. Prawdziwa sytuacja jest taka, że jest uwięziony w swoim kręgu bólu, podczas gdy ty to wszystko obserwujesz. To, co przeżywa, to cykl autodestrukcji i widzisz to wyraźnie. I już wtedy wiedziałeś. Siła, którą udaje, że ma, to pułapka. Nie ma żadnej pewności, tylko desperacką chęć cofnięcia czasu i zrobienia rzeczy inaczej. Ale strach jest paraliżujący i coraz bardziej pogrąża się w swoich błędnych decyzjach. W nocy, kiedy cisza jest najgłębsza, wyobraża sobie, jak byłbyś przy jego boku. Ale gdy się budzi, wszystko, co może zrobić, to wrócić do tego samego schematu. I z każdym mijającym momentem zauważasz jego nieobecność, mimo że jest wokół ciebie, otoczony przez ludzi, którzy nie są tobą.
Naga prawda wisząca między wami jest taka, że w głębi serca oboje chcą, by to się zmieniło, ale duma, by nie zrobić pierwszego kroku, trzyma ich w niewoli. Boję się, że jeśli, jeśli się otworzyć, już ruszyłeś dalej i znalazłeś kogoś, kto nie wahał się okazać, co czuje. Czujesz to, wiesz? Ból, który oboje nosicie, ale o którym nie mówicie. Każdy ma swoją własną walkę, ale połączenie, które mieliście, wciąż tam jest, pulsujące pod powierzchnią. Tymczasem on jest rozbity na tysiąc kawałków, próbując wszystko poskładać, ale nie wiedząc jak. Powiedziałby, że wszystko jest w porządku, ale łzy, które nie płyną, mówią same za siebie. Ta osoba się rozpada, a to, co widzisz, to tylko odbicie tego, co chce, żebyś zobaczył. Przedstawia się jako silny, niezwyciężony, ale w rzeczywistości jego serce jest w kawałkach. Powiedział, że może ruszyć dalej bez ciebie, że wszystko będzie dobrze, ale teraz zostało mu tylko samotność. Kiedy śpisz, ta osoba nie śpi, licząc godziny spędzone na próbach zapomnienia uśmiechu. A z każdą nową próbą rozpada się jeszcze bardziej. Mówił, że jest niezależny, że nikogo nie potrzebuje. Ale prawda jest taka, że potrzebuje i potrzebuje ciebie. Zajmuje się imprezami, wyjściami i pustymi rozmowami, ale wiesz, że gdy nadchodzi noc, to twoje wspomnienie go pochłania. Zauważyłeś to, gdy widziałeś go zanurzonego w ciszy, duszący się desperacją, którą próbuje ukryć za śmiechem. Jego maska już nikogo nie oszukuje i wiesz o tym, ponieważ sam czułeś tę sprzeczność. Zauważyłeś, jak się zmienia, gdy jest otoczony przyjaciółmi, ale także jak nie potrafi przestać myśleć o tobie. Poczuliście to, kiedy wziął telefon w środku nocy, ponownie otworzył twoje wiadomości, zawahał się i nic nie wysłał. Walczy ze swoją własną kruchością, niepewnością, by pokazać, że wciąż coś do ciebie czuje. Nie wyobrażasz sobie, naprawdę tęskni za wszystkim, co razem dzieliliście. Każda chwila, którą spędziliście razem, jest dla niego ważna. Istnieje pustka, którą próbuje wypełnić rozrywkami, ale żadna z nich to ty. I w głębi serca wie, że tylko przedłuża ból. Co naprawdę? Sente się to mieszanka tęsknoty i żalu, pragnienie, aby zrobić rzeczy inaczej. Powód, dla którego on się tak zachowuje, jest prosty. Strach. Strach przed otwarciem się i nieakceptacją. Strach przed ujawnieniem, że obraz niewrażliwości to tylko fasada. Strach, że próbując zbliżyć się do ciebie ponownie, odkryje, że już odszedłeś, że znalazłeś kogoś, kto nie boi się pokazywać swoich uczuć. Ukrywa to w nerwowych śmiechach i rozmowach o błahostkach, ale prawda jest taka, że patrząc w twoje oczy, wciąż widzi to, czego nikt inny nie odważył się pokazać. Tymczasem ty czekasz, zastanawiając się, czy nadal jesteś w jego myślach. Zegar idzie naprzód, dni mijają, a ty trzymasz się nadziei, że pewnego dnia znajdzie odwagę, aby przerwać milczenie. Czekasz na wiadomość, gest, który udowodni, że cię nie zapomniał.
I bolesne jest uświadomienie sobie, że jest sparaliżowany w swoim, uwięziony w cyklu żalu. Rzeczywistość jest taka, że nawet gdy nie wie, jak się wyrazić, nadal cię lubi. Wciąż cię kocha, ale duma i strach są barierami, których nie może przekroczyć. I podczas gdy ty próbujesz iść dalej, on jest uwięziony w pułapce niepewności, pragnąc, aby rzeczy były inne. A ty już to wiedziałeś.